Cześć, witam, tu Gaziok z tej strony. To jest Walther ProSecur dwieście dwadzieścia pięć mililitrów. Puszka podobna jakby do frontka, chociaż to tutaj może być wewnątrz y, substancja Sabre, od Sabre. Ale zobaczymy, jaki ma zasięg. Odległość od drzewa dwa metry. Data ważności jest do zero trzeci dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. Palny. Walther ma ogólnie dobre ciśnienie, jeśli chodzi o inne puszki, mniejsze. I ma dużą moc, jeśli chodzi o działanie. Troszkę jakby lepszą od Sabry. Ale podobno jest wzmocniona formuła. Także zobaczymy. No dysza jest taka. Ten zabezpieczenie świeci w nocy oczywiście. Bardzo łatwo się zdejmuje i gotowe. W pudełku takim przezroczystym przychodzą te gazy i dołączony był taki pokrowiec do pasa. Można sobie zamontować. Trzyma się dobrze, wchodzi dobrze. Także nie jest źle. Dobra, przechodzimy do próby ognia. Jak to ogólnie ma zasięg. Zobaczymy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, by być na bieżąco i zaczynamy. No, z kciuka walnę. Odległość drzewa dwa metry. Puszka nieraz nie użyta, dopiero co przyszła na testy nowa. I jedziemy. Raz, dwa, trzy. Niezła struga, jedzie nieźle. Ale poszło z wiatrem w tamtę stronę. Nie chcę mi się inhalować, bo dobrze wiem, że to działa, więc tutaj nie ma potrzeby sprawdzania, brania na język, bo już testowałem na mniejszych puszkach. Także wiem, jak to wygląda. Kolor jak widać taki, czyli działa. Zapach, zapach mocnej papryczki. Nie będę się inhalował, bo poszło z wiatrem w tamtą stronę. Puszka obrzygana lekko. No w sumie nie lekko, tylko poszło nieźle. <coughs> Lekko podwiało mi w gardło, więc, więc ja dziękuję. Nie chcę się tam zbliżać za bardzo. <clears throat> O, poszło w nos, świdruje mi po nosie. Nie będę się zbliżał, bo chcę stąd wyjść cała, idę jeszcze do Biedronki. A nie chcę czterdzieści pięć minut siedzieć i, i czekać. O rany. O kurde. Efekt kichania jest dodatkowy, jeśli chodzi o drugorzędne działanie. Sprawdziłbym, jak długo trzeba czekać na działanie, jeśli chodzi o pieczenie na języku, takie podrażnienie gardła i tak dalej. A zobaczymy. Dobra. O rany. O nie. Natychmiast. Zero opóźnienia w działaniu. O kurde. Ach. Jak poszło. Natychmiast, praktycznie natychmiast od razu. A to ma tylko dwa miliony? S H U dziesięć procent środka drażniącego, ale dwa procent M C deklarowane. Na puszce tego nie ma, tych parametrów. Nie piszę ogólnie. Ale na sklepie czytałem. Ogólnie ten Walther ma dwa procent M C. Będzie jeszcze większa puszka. Tam pół litrówka taka. Tam też jest dwa procent M C. Także no czuć, czuć, że od razu działa i pali mnie cała morda, gardło. Dobra, ewakuuję się powoli już. Jeszcze trochę gazu tam jest. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że samo posiadanie gazu jeszcze nic nie znaczy. Trzeba mieć jeszcze oczy dookoła głowy. Dobra, ewakuacja. Trzymajcie się. I do następnego razu. Tylko do gówniarzy prośba. Tych z Krakowa nie psikajcie z tramwaju, dobra? Bo za chwilę mogą nam zakazać posiadanie gazu w Polsce. E, nie no, żartuję. Może aż tak nie będzie. O kurde. Na razie muszę uciekać.